Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk. I tak, film dzisiaj troszeczkę dziwny, yy, więc o co mi dzisiaj mianowicie będzie chodziło? Yy, Jak wiecie lub też nie, ostatnio dla osób posiadające partnerstwo YouTube, dla osób, które posiadają jakąś większą ilość widzów, yy, zostały dodane nowe opcje partnerskie, yy, narzędzia do tworzenia i społeczności. Społeczność po prostu. Opcja społeczność została dodana mi dzisiaj i bardzo mi się spodobała. Widziałem już ją u wielu youtuberów, którzy dostali ją prędzej. Mianowicie o co chodzi w tej opcji. Jak tutaj właśnie widzimy, jest to lista moich najaktywniejszych i najbardziej zaangażowanych widzów. Czyli nic innego, nic prostszego, wyświetlają mi się tutaj widzowie. Jest lista moich widzów, którzy są najbardziej zaangażowani w mój kanał. Czyli którzy najwięcej oceniają moich filmów, które naj, najwięcej ich oglądają, które, którzy najwięcej oceniają te filmy, którzy najwięcej je łapkują, którzy najwięcej zostawiają komentarzy, którzy oglądają najdłużej moje filmy, a nie tylko powiedzmy tą minutę, tylko oglądają je do końca. I tak, i tutaj właśnie mamy tych widzów. Oczywiście pierwsze miejsce mister Crazy Monkey, którego bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Oczywiście go kojarzę i kojarzę tego widza, też jest bardzo aktywnym. Tego już tak nie, ale widzicie, tutaj mamy tak jakby tabelę zaangażowania, zobaczcie. Tutaj jest praktycznie wszystko wymaksowane. Tutaj jest subskrypcje, które, jakie oni posiadają. I co, naprawdę bardzo fajna sprawa, podoba mi się takie coś. No i co w związku z tym? No Patryk, masz tutaj tych widzów, no i o, masz tutaj to wszystko wypisane. No i co dalej? Więc tak, ja w każdym miesiącu będę wybierał trzech najaktywniejszych widzów i dostaną oni C D K do gier, do różnych. Powiedzmy, że teraz wyjdzie Battlefield cztery, ja mogę się postarać i dla, naj-, dla moich najaktywniejszych widzów załatwić Battlefielda czwartego po prostu. Więc tak, to jest takie przesłanie dla wa-, dla was, bo ostatnio wiem, że aktywność na moim kanale maleje. Jeżeli chcecie dostać jakąś grę, jeżeli nie stać was na jakąś grę, po prostu wchodźcie na, wchodźcie na moje filmy. To nie jest żadna reklama czy coś takiego. Jeżeli nie chcecie, po prostu tego nie róbcie. Ale ja mówię wam, jak po prostu przypasować się komuś i zyskać coś dzięki temu. Wtedy będę ja zadowolony, będziecie wy zadowoleni. Zresztą zrobicie, jak będziecie chcieli. Jeżeli ktoś będzie chciał z-, z-, coś zdobyć w swoim życiu, ode mnie dostać, czy po prostu będzie chciał pokazać, że naprawdę jest aktywnym widzem, niech wchodzi w moje filmy, niech po prostu je łapkuje, oczywiście pozytywnie, niech zostawia jakiś komentarz i wszystko będzie gites. Wtedy ja sobie wejdę oczywiście, przy was będę wchodził, o, nagram sobie. Ta osoba, ta osoba, ta osoba, proszę o kontakt ze mną na P W i wyślę wam, wam jakieś gierki po prostu. Yy, dzisiaj się to jeszcze nie tyczy, chociaż może wyślę tym ziomkom jakieś drobne gierki, zobaczymy. Więc udzielajcie się na moim kanale i oczekujcie kolejnych filmów informacyjnych, yy, w których powiem, kto zdobywa jakąś grę dzięki swojej aktywności. Trzymajcie się, pa pa.